W toku prowadzonego śledztwa. Proszę Państwa, dlaczego tak szeroko podkreślam tutaj pracę Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i funkcjonariuszy? A dlatego właśnie, że mm, uważam, że mm, funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego winni mieć uprawnienia, które posiadają w, również w chwili obecnej. Pamiętacie Państwo, po niesławnej aferze Amber Gold pojawiły się głosy o reorganizacji służb, a więc w szczególności i również i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ja mam taki apel do osób odpowiedzialnych za tworzenie prawa, aby pewne działania ustawowe gruntownie przemyśleć w tym zakresie, gdyż ja po prostu pozostaje poza moją wyobraźnią kwestia prowadzenia tego rodzaju śledztwa bez udziału funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i funkcjonariuszy, którzy są uprawnieni do działań również o charakterze procesowym. Tak, abyśmy, aby sprawnie tego rodzaju postępowanie, a jak Państwo widzicie, to zagrożenie było realne, mogło być wykonywane, agencja musi być wyposażona i w odpowiednie uprawnienia. Myślę, że będę wyrazicielem tutaj również i woli kierownictwa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, aby wyrazić pogląd, iż to postępowanie jest wzorem współpracy pomiędzy prokuraturą a Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego.